Wbijamy się, wbijamy się. Leży, dead, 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 dead. Leży, what the fuck? Siema, w dzisiejszym odcinku zagraliśmy turniej z Kasowiczem Duo Cash Cup i naprawdę poszło nam w miarę dobrze. Jeżeli chcecie więcej odcinków z turniejów, to dajcie znać w komentarzu. Przypominam też o wsparciu mnie w sklepie wpisując mój kod twórcy, czyli kebciokod, i też o subskrypcji kanału i o polubieniu tego materiału, a ja życzę wam miłego oglądania. Dawien dawno i mnie nigdy nie interesowali. Typy, patrz, jest u mnie, ja pierdzielę.
Patrz.
180 leży.
Kurwa, plecy minus 100.
Ale to jest bambol. Chodź tu, gruby, gruby!
Kurwa. Nie zgin. Dawaj szybko, bo strefa.
Spokojnie. On ryby se zjadł. Jest jego kumpel.
Nie wiem, mnie zabije. Musimy leczyć. Musimy leczyć. Dawaj go, dawaj go, szybko, szybko, musisz go zabić.
O, to jest jakiś dzieciak.
On miał ze mnie dużo leczenia. Zajebiście. Sklapsy go, sklapsy go.
Nie, nie, nie.
On spadł.
On zabił dwóch typów. To jest 1 versus 1.
Tak. Zajebiście, dawaj szybko, dawaj.
Cześć.
Dojeżdżamy? Dojeżdżamy.
To są debile, co jest?
Leży jeden, ty.
Leon! Co ty robisz? Człowieku. Holy... Holy... Cholera.
Nie, nie graj z nim playgrounda.
Ta wiem. Ja już go zabijam, dobra.
Nie zgin.
Dobra, leży, leży, leży. Nie trzymamy, bo strefa, strefa, patrz gdzie strefa.
Minus 64?
Uważaj, heavy.
Wiem.
20?
Minus 60, minus 60. 0, 0 ma, 0 ma, 0 ma, ziomek leży.
Po kewie?
Gdzie?
Chyba. Dostałem heavy! Do góry będzie stronę. Będę 6. Wybij kewa.
Czekaj.
Tam się minus 150. Leci się mini. Na samym dole. Tam tylko jeden jest.
To jest banda kretynów.
Dostał laser 6. Nie, oni maców nie będą mieli, ty masz dużo.
Wow, wow.
Rybki, rybki. Jeszcze jedno. Kewa wybij.
Ale mi ziomek dał.
Około 700 maca. 1100.
Wow.
Masz te kewy.
Wow. Sorry.
Masz mini? Masz mini?
Ta.
Daj.
Tu spam, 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 spam.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Bo dostałem heavy.
Amo demki, amo demki, amo demki.
Lecimy lunchem?
Amgo, amo, nie lecimy, ciągniemy. Macy, daj połowę maców.
Nie, nie, nie mam, nie, ja mam.
Chodzić. Leży, dead, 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 dead.
Dobiłeś? Lunchem?
Tak, ale nie teraz. Spam do każdego pierwszo. Spam do każdego. Dobra, chodź.
No nie widzę, za drzewami. Leży, ale dostał. Dobra, dawaj. Weź się odwal.
Zabiję chłopa, zabiję chłopa. Chodź, chodź, mam full maców, chodź.
Wziąłem? Trzy masy.
Chodź, chodź, chodź.
Idę, idę, za tobą jestem.
HG mam, HG.
Za chłopie. Mam głowa. Ile masz DM-ki?
Rzucaj HG, rzucaj HG, rzucaj HG.
Ja mam dwa DM-ki.
Spoko, spoko. Leży, leży. Do strefy ciągnij, do strefy.
Daj nabój DM-ki, bo nie mam.
I ciągnij, ciągnij, zaraz ci dam. Łap, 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 łap.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Na nich się budujemy, na nich się budujemy.
Dawaj. To idziemy, dojdziemy. Ja mam 400 masa. Próbuję fragi wyciągnąć. Kur.
Chodź, chodź, dojeżdżamy, dojeżdżamy, dojeżdżamy typa, dojeżdżamy typa.
Widzę, widzę.
Zapięte, d, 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 d.
Dawaj, dawaj. Dołączyłem.
Nie marnuj tyle matca.
Nie, nie, nie. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj do mnie.
No, no spoko, spoko, spoko.
Nie
O, ma 0, 0 ma. Podmiana, podmianka.
Dobra. No to spokojnie. Ja mam dużo rybek jeszcze.
Podmianka, podmianka.
20?
Leży, leży. Do strefy, do strefy.
Pod nami ginie, pod nami mało. Ta aura ma 20 kp.
Leży, d, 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 d. Ostatnie duo. Ze strefy wychodzi, ze strefy.
Pokaż jeden.
U mnie jest, co jest?
O kurwa. Leży? I ten pod nami jest. Idę w high ground.
Mam typa w boksie, mam typa w boksie. A to ty.
Weź.
On jest u mnie jest.
Dobra, dobra, dobra.
Let's go!
Zajebiście.
Jezus, ej, jest najlepszy człowieku! Co tu się wyprawia?
Co tu się działo?
Co tu się działo? Holy fuck!
Spadłeś.
Chodź tu. Zero ma, zero ma, zero ma, zero ma. Zero ma, wbijamy się, wbijamy się. Leży, dead, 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 dead. Leży, what the fuck!
Zajebiście! Co ty robisz, ziomek?
Co jest?
Si? Hej, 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 zerka. Nie.
Oni mają zero, mają zero, mają zero te typy. Takim laser dałem.
Kąty z nich?
Nie, nie, nie. Kolejni będą lecieć, kolejni będą lecieć.
Dobra.
Przed nami, przed nami.
Leci.
Zero, zero ma, zero ma.
20, 20.
Leży, dead, dead, dead.
A! Ty mi wleciał, ty mi wleciał. Co jest? Heavy dostał!
Leży, dead, dead, dead.
O kurwa!
<laughs> 30 biało, 30 biało. Dostałem fraga.
Dawaj. Tu, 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 tu.
Daj, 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 dawaj, dawaj.
Mało ma, zabij go.
Zabili mu.
Unluck. Badaj, wychodź. Kurwa.
Wziął pompę, wziął pompę.
Kurwa, zabiję go!
On pistolet ma też.
No ma, kurwa mać.